Z okazji jubileuszu Dzień Patrona miał w tym roku wyjątkową oprawę. Nastąpiło między innymi odsłonięcie dwóch pamiątkowych tablic. Pierwszej z nazwiskami wszystkich dotychczasowych dyrektorów szkoły, a drugiej z kalendarium życia placówki.
Dzisiaj pragniemy połączyć uroczystości i po pierwsze pochwalić się taką rocznicą, jaką jest dziesiąta rocznica nadania szkole imienia, ale również wspomnieć starą jedynkę, wieluńską jedynkę, szkołę z tradycjami z czasów jeszcze dwudziestolecia międzywojennego.
Imię Kazimierza Wielkiego nadano szkole nieprzypadkowo. Król położył bowiem spore zasługi w rozwoju Wielunia. Nie tylko zbudował tu zamek i otoczył miasto murami, ale nadał też pierwszy przywilej uwalniający mieszczan wieluńskich od opłacania targowego. Dlatego w sondażach to właśnie tego króla wskazali na patrona uczniowie i nauczyciele.
Patrona wybieraliśmy w roku dwa tysiące pierwszym i drugim i wtedy dyrektorem szkoły była pani dyrektor Bogumiła Czerniak. Były tutaj robione sondaże wśród uczniów, nauczycieli i decyzja zapadła taka.
W trakcie uroczystości przypomniano także bogatą historię gimnazjum numer jeden, a wcześniej szkoły podstawowej numer jeden.
Już wtedy, kiedy otwierano tę szkołę w sposób uroczysty, zimą trzeciego stycznia, ta szkoła mieściła od samego początku dwie szkoły powszechne, bo tak się wówczas nazywały szkoły podstawowe. Szkoła powszechna numer jeden i szkoła powszechna numer dwa. Kierownikiem, bo tak nazywano ówczesnych dyrektorów, był Szkoły Powszechnej numer jeden był pan Witold Swoszowski. Postać ważna, to także radny miejski i działacz społeczny, bardzo ściśle związany z Wieluniem, aczkolwiek nie pochodzący z samego Wielunia, ale tutaj w Wieluniu złożył gros swojej bardzo wartościowej, twórczej pracy.
Z okazji jubileuszu, na który zaproszono emerytowanych nauczycieli i dyrektorów, uczniowie przygotowali widowisko historyczne o królu, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Krystyna Kaja, dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące jeden, była nie tylko pod wrażeniem widowiska, ale i zmian, które dostrzegła w szkole.
Jestem wzruszona, mile zaskoczona, że jednak czas płynie szybko, ale jednak jest to wdzięczne dla y, obecnych nauczycieli, jak i dyrekcji, że jednak pamiętają o już emerytowanym <laughs> dyrektorze. Tyle wspomnień tutaj przeżyliśmy razem. No, y, rodzice byli tu wspaniali. Mam na uwadze Radę Rodziców, którzy wiele wysiłku, trudu włożyli, żeby poprawić warunki bytowe swoich dzieci.
Wzruszenia nie kryli też emerytowani nauczyciele.
Bardzo miło, zresztą bardzo szkoła się zmieniła na korzyść. Oglądamy w tej chwili salę, są przepiękne, jest naprawdę wyposażenie super. Tylko uczyć się i mądrej, Młodzieży potrzeba, więc uważam, że w tej chwili szkoła jest naprawdę na korzyść.
W trakcie uroczystości rozstrzygnięto również konkursy plastyczne i fotograficzne związane z patronem szkoły. Zwycięzcy odebrali nagrody z rąk burmistrza Janusza Antczaka.